Witam, tu Breadmaster, a to kolejny odcinek mojej serii Let's Play Ghost Master. Pewnie się zapytacie, czemu akurat ta misja znowuż?
Śmiertelni mieszkańcy Grobowa są...
A zaraz to wam pokażę, ponieważ zapomniałem o jednym duchu, tutaj uwolnić go. Y, mm, sobie. Dobra, to będzie cięcie, pokażę już później, jak już będziemy do tego szli. No, już jesteśmy, a więc zapomniałem o uwolnieniu jednego ducha. Ale tego zapomniałem, ponieważ tutaj nie ma żadnego ducha więcej, poza Hannibalem oraz postrzałką, ale jednak jest w tej misji. Wystarczy związać Denny Morenego z tą doniczką. Odeślę nam się.
Jam boski krzak, sługa szlachetnej sprawy, wierny duch.
I mamy boskiego krzaka. Tak. Mnie też to zaskoczyło, ponieważ tutaj no, nie było tego miejsca na niego, jak sami widzieliście. A jak nie widzieliście, to sobie, no, ponówcie. No, teraz ja do, dokończę tę misję, by mieć boskiego krzaka i widzimy się w następnej misji. A później powiem już, dlaczego był mi potrzebny. No, dobra, już skończyłem tę misję. Jak widzicie, mam świetny wynik. Trzy gwiazdki, nie, trzy dynie i dużo plazmy wpadło. Teraz idziemy z właściwą misją, czyli błąd ognika z Blair.
Potrzeba więcej przeklętych dusz, aby uwolnić ściemniaka.
O, ściemniak, fajnie.
Uniwersytet wysłał do pobliskich lasów trójkę młodych, nierozważnych filmowców.
<laughs> Ten zwariował. Nie dziwię się.
Powodowani chciwością tropią ślady legendy. Poprowadź ich do chaty i zmuś do ponownego odprawienia rytuału przywołania, a zyskasz usługi ściemniaka.
Mhm. No mam nadzieję, że wreszcie. Jakie są zalecane? Mm, deszczówka się chyba nie przyda, a wibracje, akord na pewno nie. Za to damy na przykład kobieta Strach i Sławę. Mm, to jest Wicherka. No. I leci.
Doprowadź filmowców do chaty i zmuś do powtórzenia obrzędu przywołania.
Dobra. Pierw odkryjemy ducha.
Trzy wieki temu przez własną głupotę ściągnąłem na siebie gniew potężnej wiedźmy.
Dobra, nie chcę się słuchać, tym bardziej nie mogę. O, filmowców tam muszę zaprowadzić do siebie. By cię odkryli. Najlepiej każdemu duchowi dać od razu mm, rozkaz taki, by używał mocy tylko z obecnego poziomu. Co jest? Tak czarny. O, jakieś paski miałem czarne. Mm, tak przy okazji. Poziomu tutaj. Z obecnego poziomu tutaj. Na razie tam damy. Tak, zapobiegawczo. No idźcie tam.
No, no, dobra. Pójdę tylko. To nasz zwariowany. Nie wiem, trzeba wypłaszczać, nawet się chyba nie da. <laughs> Muchomory koło niego wyrosły. Tu nasz domek z misji Niech ciemniak mówi dobranoc. A, zajmij się tym, co miałem. I teraz właśnie pokażę, czemu boski krzak jest mi tak potrzebny. On tylko ma trzęsienie ziemi. Również wstrząs y, Denmoren ma trzęsienie ziemi. Znaczy, może mieć. Wystarczy kupić. Ale nie miałem już plazmy na to. Już wydawałem na inne rzeczy. I bez tego trzęsienia ziemi nie da się tego palnąć, żeby śmiertelnicy tam przeszli. Ognik. Świąteczny wizerunek już mogę dać. To zwabia po prostu. I zaraz nowy poziom jest. Awans, gazy, tylko co z poziomu. Już zajmiemy się uwolnieniem ogarka.
Słuchaj no waść, czy waszmość mnie słyszysz?
No.
Wołają na mnie ogarek, jam jest duch płomienia. Obóz ten miał jedynie chwilowemu wytchnieniu służyć, ale stało się tak.
Dobra, nie mogę spróbować, bo tutaj mam... A, jeszcze śmiertelnicy nie poszli. Dobra, tam pójdą w najbliższym czasie. Właściwie mogę nawet dać skosnicę tu. Pieśń syreny, ale na razie nie będę. O! Już idzie. Świetnie. A co ten tu? No kurde, akurat się skończyło. E. Syreny. A. Po prostu trzeba zwabić kogoś, by ognik mógł się pokazać przy widzeniu. Pierwszy raz mi to mi łatwo poszło, ale co z tego, jak nie mogłem dokończyć. Już miałem to nagrane, przynajmniej fragment aż do dotąd. No właśnie nie mogłem drzewa zwalić. Dlatego. O kurde, co jest? Jakieś paski mam czarne, co się dzieje? O. Zaraz mnie coś trafi. No. No. No dobra. Wyluzuj. Tutaj musimy eteryczny B. I po prostu musimy rozpalić to ognisko. A więc ognisko. No tak. Jeszcze nie nie było.
Ciepło, gorąco, rozkosz. Och, jakże byłem zziębnięty i w smutku pogrążon. Dzięki stokrotne za pomoc twoją. Zadość uczynię waść, jeśli tylko zdołam.
Spoko. No i omyk, nie, jak on się nazywa? Eee, ogarek jest nasz.
Dobra, tego możemy odesłać. Wicherek to jest potrzebny nam, by rozgonić taką chmurę, która tam była. U, coś się pali. Zapaliliśmy, nie tylko ognicho. O, chodźcie tu. O, ognik by się przydał, hipnotyzujący, yy, hipnotyzujący wizerunek. No, używaj. No. O. O. Dobrze jest. Jak po prostu ognik się komuś pokaże, to klątwa zostanie yy, odrzucona. Więc po prostu już nie będzie przeklęty. Przez tą wiedźmę, czy jak, jak tam. O. Idziemy.
A, a, jak cudownie jest być widzialnym!
No. Właśnie sam się pokazał.
Zapomniałem, jaka to przyjemność. To takie podniecające. Zdjąłeś ze mnie klątwę, jestem twoim dłużnikiem.
<laughs> No, mam nadzieję. No. I ognik jest nasz. A ściemniak jeszcze nam pozostał. Który jest... Tego już możemy odesłać. Który jest tutaj.
Przynieś mi więcej dusz, więcej kąsków, by nasycić wilczy apetyt ściemniaka.
Mhm.
Łatwo będzie spędzić tutaj te ptasie muszczki, a kiedy już tu trafią, zostaną na zawsze.
Spoko.
Przyprowadź, przyprowadź ich do mnie i niech ciemność pochłonie te żałosne istnienia. Nikt dziś nie uniknie mrocznego losu.
No. Ściemniak to będzie nasz. Gdzie oni są? Tutaj. Dobra. Tutaj jakieś paski mam. Co się dzieje? Mam nadzieję, że tego nie będzie na filmie. Dobra, już nie mogę. Cięcie. Dobra, może teraz nie będzie. Yy, teraz nasi, nasi filmowcy muszą tutaj przejść przez rzekę. A to zaraz się dowiem, jak tego pierw to trzeba zwabić. No ja. Dobra. Nie przeszkadza mi już tak bardzo. Dobra, to naprawdę mi bardzo przeszkadza, ale nie mam co z tym zrobić. Yy, nie, tylko tego już moc. Kurde, zmarnowałem. Może niech to podziała.
Teraz ogień się nam przyda. Hmm, ładuj to, ładuj. No innego tutaj nie możemy. A deszczówka. O, Boże, też ładuj grzmot. To przyda. Ściemniak ma takie moce, jak widzicie. To jest fajne. Mhm. No. Mm. What the f... Nie tak to miało być, ale jest jeszcze lepiej niż miało być. <laughs> Oni tu powinni... Co to robi? No niech przełazi. No, tej nam tu brakuje jeszcze do pełni szczęścia. No ci tam przejdą, ale co z tego jak ta jeszcze została? Bo to powinno... Mysz czy... Mysz? Rozwracam. Dobra, mysz mi się...
Teraz odpraw powtórnie rytuał i przywołaj ściemniaka.
Spoko, tylko jeszcze jej tu potrzebuję. Hmm, nic nie mogę mieć. Kurde. Dobry już moc nie mogę, ale to za to wicherek już może. No dobra, co z tego jak jeszcze nie ma jej. Chodź tu. A, mysz. Co się dzieje, nie wiem. Dobra, baterię musiałem wymienić. Już lepiej, mam nadzieję. Ci tam są w piwnicy pewno. Aha, a co z tego jak jeszcze nie ma tamtej? Hmm, ta tu lezie? Lezie, dobra. Teraz trzeba użyć nowego kasecika lodowy oddech oraz ślepiaka lodowy oddech, ponieważ jeden sobie nie poradzi. I zamrożą okolice. Przynajmniej tą. O, ty może przejdzie. Tak sobie przeszło jeziorem znowu, tak jak tamci. Przecież tak nie powinno być, bo powinni teraz tutaj po tym lodzie przejść. Bo tu most, jak widzimy, jest zarwany, zarwany. No, więc tego. Może się uda. No ja. To chociaż to przełaź, no. Szybko, bo nie mam już czasu. Eee, a tu jest szybko. Przechodź. To jest jakaś niedorobiona. No, przejdź. Chodź, idź, idź. No. No, dobrze.
Teraz ta tutaj powinna przejść i powinni poprawić rytuał przywołania ściemniaka. No ci już sobie gadają, a ściemniak czeka jeszcze na nią. O dwie dusze to za mało. Hmm. Oj, zapomniałem o jednym. A, ale teraz musimy odmrozić okolice. O, jak widzicie, tylko jednego ducha zdjąłem. Ten ciągle używa, ale jeden to nic nie jeden zdziała. Dobra. Dobra, ta powinna przejść i powinna być spoko. I powinien być spokój. Ta misja. Nie jest tak trudna. Wystarczy to ogarnąć wszystko. No i odkryć boskiego krzaka. To było trochę głupie, jak dla mnie to umiejscowienie. Powinno być wyraźnie widoczne tutaj, że jakiś duch jest. Skąd że tutaj coś jest. Dobra, już jestem. Teraz to tu dojdzie i będzie spokój. A ściemniak powinien być nasz.
Przyprowadź ich do mnie.
Dobra, dobra. Jeszcze właśnie można użyć mani na przykład, bo to zwabia też. No. No, ale tego nie potrzebuję akurat, bo to już sobie spokojnie dojdzie. Nie ma szans, żeby nie doszło. Tu zwariowany. No. Słuchaj, właściwie prawie jedyna misja, gdzie nie trzeba wypędzać śmiertelników. No poza oczywiście tą, co też się odbywa na tej mapie, czyli... Nie, chociaż tam trzeba było jednego śmiertelnika wypędzić, tego doktorka. A tutaj nikogo nie trzeba. Papież, chyba jedyna taka misja. No, zejdź to na dół. Na dół! O. Hm. Jak się widzi? A, sobie widzi. Chyba nie. To już zaraz powinno zejść. I misja powinna być skończona. Ściemniak powinien być nasz. Dobra, już mogę powiedzieć, że nie będzie. A zaraz zobaczycie dlaczego. Mhm. Ściemniak już szczęśliwy. No dawaj rytuał. No odpalaj to. No, tak, przywołujcie, przywołujcie. Dobrze robicie, bardzo dobrze. Gdzie was, wasza ostatnia rzecz? O, ściemniak się pokazał. No i dajesz.
Bez. What the... Co to? A. Co to jest? Nie. Ściemniak nie jest nasz. Uuu, ściemniak się boi. Hm, Nie no. Ja się wkurzyć.
Wykonałeś zadanie, ale wygląda na to, że obłąkany profesor był szybszy.
A.
Jak tylko się dowiemy, dokąd zabrano ściemniaka, zorganizujemy akcję ratunkową.
Dobra. No. Ściemniaka nie da się tu uzyskać. No, trzy dynie.
Proszę, przyjmij tych rekrutów jako posiłki dla twojej kampanii w Grobowie.
Spoko, przyjmę. No i pojawia nam się misja Straszna Dziura oraz Duchołamacze. Czyli to jest ta misja z policjantami, którą też dzi- dzisiaj w tym odcinku widzieliście, tyle że w wykonaniu duchołamaczy, bo tam oni będą. Teraz to jest ich siedziba. No tak więc do zobaczenia. W następnym odcinku będzie dziura. A teraz do zobaczenia, do usłyszenia, na razie.